Cześć, dzień dobry, witam Cię serdecznie. Um, cieszę się, że jesteś posiadaczką kalendarza dobrych dni. Mówię tak do Ciebie, dlatego że te nasze spotkania są skierowane właśnie dla kobiet, dla mężczyzn, bo wiem, że tacy też są, którzy mają kalendarz dobrych dni. W pierwszym odcinku rozmawiałyśmy już na temat tego, jak wykonać ćwiczenie koło życia, koło rozwoju. Opowiedziałyśmy sobie o tym, że to jest ćwiczenie, w którym patrzymy na swoje życie z lotu ptaka. Pierwszy miesiąc to było przypatrywanie się i planowanie kolejnych obszarów, nad którymi chcemy pracować. Teraz w ćwiczeniu z lutego e, mamy już kolejny krok. To ćwiczenie nazywa się Przejdź od marzeń do działania. W styczniu zastanowiłaś się na tym, jakie obszary chcesz um, poprawić, co chcesz zmienić. Teraz przystępujemy już do działania. I ćwiczenie w lutym wygląda w ten sposób. To jest tabelka, w której znowu są opisane te same obszary. Osiem obszarów, które wcześniej widziałaś w kole życia. I teraz chcę, żebyś napisała, jaki jest pierwszy krok, który zrobisz w celu polepszenia tego obszaru, w którym nie czułaś pełnej satysfakcji, albo w takim celu, aby utrzymać ten poziom, który dawał Ci pełną satysfakcję, patrząc na koło życia. Więc masz tutaj do zapisania pierwszy krok, następnie do kiedy? Dlatego, że kiedy zmieniamy marzenia na cele, to musimy tutaj dopisać datę. Ponieważ marzenie może być czymś bardzo takim nieokreślonym, czymś odległym w czasie, czymś takim górnolotnym. Natomiast cel powinien być już konkretny i powinien być określony w czasie. My teraz przechodzimy do celu, przechodzimy do działania, więc musi się pojawić data. Zastanów się, do kiedy ten pierwszy krok w każdej z tych kategorii chcesz wykonać. Następna rubryka to jest taki checkbox, czyli kratka, w której zaznaczasz, czy to zostało wykonane. Ja jestem z tego pokolenia ludzi, którzy jeszcze myślą na papierze. Jeżeli um, coś mnie męczy, to zapisuję to na papierze. Jeżeli jestem z czegoś dumna, też to zapisuję. Kiedy piszę artykuły, kiedy piszę bloga, to bardzo często najpierw mam notatki na papierze, dopiero potem jestem w stanie to przepisać do komputera. Myślenie na papierze to jest taka magiczna nić pomiędzy głową a ręką i piórem. I mam takie głębokie przekonanie, że w momencie, kiedy też to, kiedy zaznaczamy, że to zadanie jest wykonane, czyli ten, zaznaczamy ten checkbox, że on jest odhaczony, to też dzieje się coś wyjątkowego, ponieważ to jest taki moment, w którym my siebie doceniamy, chwalimy, zauważamy, że osiągnęłyśmy sukces, ponieważ wyznaczyłyśmy sobie cel, wyznaczyłyśmy datę realizacji i go zrealizowałyśmy. I w ten sposób, tym gestem zaznaczamy, że to jest zrealizowane.
Często też moim doradcom sugeruję, takim, który, takim który, mm, którzy mają kłopot z tym, żeby siebie docenić, że nawet jeżeli w ciągu dnia wykonałaś już wiele rzeczy, których nie miałaś wcześniej w kalendarzu, zapisz je, a potem skreśl po to, żeby mieć ten moment satysfakcji, że zrobiłam to. Mogę to wykreślić z rzeczy, które, które dzisiaj miałam do wykonania, a na koniec dnia popatrzeć na całą listę rzeczy, które na dzisiaj sobie przewidziałam i móc tak się poklepać po ramieniu i stwierdzić, wykonałam dzisiaj dobrą pracę, dobrą robotę. Więc to ćwiczenie będzie Cię przenosić z marzeń do działania, a potem będzie Ci dawało ten moment satysfakcji, kiedy zaznaczysz, że ten cel, to działanie zostało wykonane. Bardzo ważne jest to, żeby nie pozostać tylko w sferze marzeń. Bardzo wiele kobiet, które ma piękne, ambitne myśli i stać je na bardzo wiele, zatrzymują się tylko na etapie marzeń, więc już w lutym chcę, żebyś zaczęła działać. I to ćwiczenie Ci w tym pomoże. Dziękuję bardzo, że dzisiaj ze mną byłaś. Jeżeli nie masz jeszcze takiego kalendarza, to myślę, że to jest ostatni moment. Podejrzewam, że zostały ostatnie sztuki. Dzięki. Do zobaczenia.